Witam wszystkich w mojej kolejnej Zagrajmy. Serii Zagrajmy. Tak, wiem, że to będzie kolejna seria na YouTubie z Minecraft, no ale cóż. Chciałem tak zrobić, bo chciałem, bo oczywiście nie chce mi się nic skleić, ani Battlefield, ani Call of Duty. Władca Pierścieni, no to już rzuciłem jedno, ale wyszło beznadziejnie, bo w ogóle nic nie słychać. Tylko gra jest widoczna, no nie wiem, sorry. Coś mi się spsuło. No nic. Zacznijmy kolejną rozgrywkę. Nie wiem tam. No, przygoda, niech będzie tak się nazywać. Game Survival, dobra. To zacznijmy. Mam nadzieję, że nie będę na jakimś odludziu. Oby nie, oby nie, oby. No. Jestem na jakimś bagnie, ale fajnie. Pełno świń. Grzybków. Wow. 64. No tak, jak widać gram na wersji 1.8.1.8.1 gram. No i tak sobie będziemy lecieć. Nie mamy określonego celu, co będziemy robić, po prostu tak będę sobie grał i robił różne rzeczy. Na pewno się gdzieś osiedlimy. Może znajdziemy wioskę, a może nie znajdziemy, a może zbudujemy własną, nie wiem jeszcze. Nie mam pojęcia. Zbiorę te rzeczy, bo się mogą przydać. No, zbierzmy trochę drewna. No ale chyba się nie będzie logować. Mam nadzieję, że uda mi się to skleić i w HD zrobić. Jeżeli nie, to ja nie wiem. To coś mi też Movie Maker odmawia współpracy. Znajdę sobie jakieś ciekawe miejsce i się osiedlimy. Jak na początek. Początki zawsze są nudne w tej grze, więc nic nie obiecuję ciekawego w pierwszych odcinkach. Tak jak każdy let's player powie, że początki są nudne Minecrafta. Może uda mi się zabijać parę świń, ale ręką to nie za bardzo może wyjść, bo one w końcu zaczynają spieprzać, jak się na nie patrzy, a nie cały czas gapią się na ciebie, jak je bijesz. O. Jeszcze jedno mięso. Ja sobie może jakiś mieczyk zrobię na początek. Jakieś narzędzia w miarę. Crafting boxa.
Na początek poprosił mieczyk. Chociaż drewniany. Zrobię sobie już od razu narzędzia. Jeszcze chciałem to. Dobra, na razie wystarczy. Chodź tutaj, no. A dupa nic nie miałeś. No ile? Na 3 hity są, dobra, spoko. Jeszcze tam jakaś świnia jest. O, nic nie miałeś, super. Tam dynie widzę jakieś. Ciekawe. Uzbieram sobie te drzewka, bo może trafię na jakąś pustkowie i tam sobie zasadzę. No zwykle pustkowia są ciekawe, bo tam mają jakieś kamienie. Uuu, jakąś fajną górkę widzę. Góry. Pójdziemy tam zwiedzić teren. Bo ostatnio mi się światy zaczynają fajne robić, więc nie wiem, lubię zwiedzać. Chodź tutaj. O, nie mogę trafić, no. O, super, dwa mięso. Nie wiem, wydobędę trochę tego cobblestone'a i od razu sobie je ten upiekę, bo jedzenie surowych mięs nie ma sensu, bo to daje tylko no, +1 do... no, nie jesteś głodny, czyli te mięsa, które są u dołu ekranu, gdzie widać trochę naszego ekwipunku. Na tej wersji dodano doświadczenie, na razie nie wiem, po co doświadczenie jest, nie wiem, po co to jest. W ogóle nie wiem, czy to jest potrzebne, czy nie. Dobra, idziemy stąd już. Nie mam pojęcia, do czego to służy. No, na przykład jak zabijemy jakiegoś tam potwora, to jakieś kulki z niego wychodzą. Mamy właśnie takie oto doświadczenie. Dobra, to lecimy. Czy to były te góry? Kurde. I to chyba tam było. No, to są jakieś góry, tam pójdziemy. Tylko ja nie chcę przez wodę iść, bo to będzie strasznie męczące. No ale jak bagna, no to bagna zmuszają niestety. Chodzenie po tym. Po wodzie, no po tym. Właśnie. Może uda mi się zrobić jakąś potrawkę z grzybów. Tylko muszę zobaczyć, jak się to robiło. O, widzę owce. O, chodź tutaj. No, siema. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, daj mi wełnę, chodź, chodź. Bo widzę kurczaka. Chociaż jeden, bo na razie nie mam nożyc, więc... O. Jeszcze mam chickena. O, i to właśnie dostałem doświadczenie. No, więc widzę, że za to też się dostałem. Dobra, chodź.
Jeszcze jedna wełna i wystarcza na łóżko. O, kurczak. Aha. Skończył mi się ten, dobra. To cobblestone jest, to sobie od razu wydobędę i zrobię sobie miecz kamienny. Zbieram trochę, żeby było już na te narzędzia, jak mi się tam to skończą. Okej, 12 powinno starczyć. Teraz to walnę tu, to tu. To tu i jeszcze kurczoczka tutaj. Mogę sobie od razu mógł zrobić ten piecyk. Na motykę mi starczy tylko, ale dobra. No to się nazbiera to przy okazji. Dobra, starczy mi na łóżko. O, widzę kurczaka. I węgiel. To no tak z góry jest lepszy. Jak słyszałem. Od razu ten węgiel zbieramy, bo nie może się zmarnować, bo tu już pewnie nie wrócimy. Aha, fajnie. I od razu sobie strzelę pochodnie. O, trochę jest tam tego. Skoczymy tutaj. Wydobędziemy co może jeszcze. Kilofem kamiennym było, no, wie szybciej, no ale nie chce mi się robić, bo na razie mam ten i wolę ten zmarnować. Co jakiś czas może mi crashować, więc będziemy wywalać, to sorry. Teraz przy tej wersji Minecraft bardzo lubi mi crashować, więc no niestety tak to już jest. Jest bardziej wymagający podobno, nie wiem. No Jezu, ile tego. O, muszę powiedzieć, że duże złoże nawet. Jako początek. Zrobię sobie pochodnie od razu. No, niewiele mi wystarczy, na 8. Dobra. Chociaż mam jakiś początek surowców, to drewno zbierzemy, bo się nie może zmarnować i idziemy zaciupać kurczaka. Chodź tutaj. Chodź. Dzięki. Chodź tam na górę, może coś ciekawego będzie.
Jakieś może widoki, coś na coś. Aha. Super. No nie o tym chodziło, ale tam jest góra i pustynia. A na pustyniach, z tego co wiem, to bardzo łatwo można wioskę znaleźć. Więc tego się tam udam. No, na pustyni jest mało surowców w ogóle, ale... No, lubię pustynię, lubię się po nich szwendać. I na pustyniach jest bardzo dużo creeperów. No i będziemy mieli dużo siarki. No ale te niestety te stworzenia są bardzo wkurzające. Tak przy okazji, czy ja mam włączony peaceful, czy co? No właśnie, że peaceful. Bo na normal wezmę. No nie jestem aż taki dobry w tą grę. Niestety creepery, na creepery to ja jestem uczulony normalnie. Jakaś ładna górka tam jest. Korci mnie, żeby ją zwiedzić, bo tam jest jakieś jaskinie, węgiel. No korci mnie, no już jest, no jest zachód słońca, więc być może pójdziemy się tam osiedlić na wieczór. Może coś ciekawego będzie, no, dobra, idziemy tam. Żeby tam korci zrobiliście. Dobra, idziemy, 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 bo już jest zachód. Zaraz tutaj armia potworów się zrobi i będziemy mieli przechlapane. Szybko trzeba coś znaleźć, szybko, szybko, szybko. Tylko to jakaś jaskinia jest. O! Oj, oj, słyszę pająka? Słyszałem pająka. O, no to słyszę. Wy może nie słyszycie, ale ja słyszę. Gdzieś to jest pająk, gdzieś to jest pająk. Szybko musimy coś znaleźć, szybko, szybko. Gdzie tu jest pająk? No, to się cieszę na ten widok. Gdzie to jest jakaś jaskinia? Gdzieś tu było pełno jaskiń, to było przed chwilą widziałem. Szybko, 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 zaraz tu. Bo będziemy się wkopać w ziemię. Żeby nie... Oj, oj, oj. Zombie. Niedobrze, niedobrze. Uuu, fajne. O. Dobra. O cholera. Dobra. Będziemy się po prostu wkopać w ziemię, bo inaczej to nic nie zrobi. O, jakaś tam jaskinia jest. Ale raczej tam nie będę wchodził na razie. Ups, kurde. Jakaś, no było to pełno jaskiń przed chwilą. Przy okazji przez noc bym zwiedził tę jaskinię, no ale... Kurde, nie ma nic, głodny jestem. Głodny, słysząc... O, o, o! <gasps> <gasps> Spawn! O kurde. Zombie jeszcze. Shit. O kurde, no. Nie wiedziałem, że... No, ciekawe, ciekawe. Już mi się zaczyna podobać. Zaraz zobaczymy, co mamy w skrzyniach. Kurde, no. Już na początku tak mile widziane. No zrobię tak już, bo... Tak mile widziana. No, kurde. Spawn.